Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, gdy oglądasz ten film. To jest czytanie dla zodiakalnego wodnika w Słońcu, Księżycu, Ascendencie i nieważne kiedy do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość na następne siedem dni. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie, później zobaczę, co się może wydarzyć. Będą słowa mocy, a po nich jeszcze dodatek niespodzianka, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. I teraz proszę o wskazówki dla wodnika na następne siedem dni. Jaka energia Cię prowadzi? Pojawi się przewodnik, potem jeszcze sprawdzę numer anielski dla Ciebie. Wow, niesamowite! Idź za głosem serca. Energia serca, Twoich pragnień, Twojej osobistej prawdy, to jest ta energia właśnie, która będzie Cię prowadzić. Czuję tutaj dla wielu lęk przed pójściem za głosem serca, ale jednocześnie wszechświat będzie Cię bardzo mocno do tego wzywał. E, także tutaj transformacje serca mogą nabrać na intensywności. Jeśli nie żyjesz w zgodzie ze sobą i z tym, co podpowiada Ci serce, to poczujesz bardzo mocny konflikt wewnętrzny, który może się rozszerzyć na sprawy zewnętrzne, prawda? W zależności, no, w jakiej sferze życia nie żyjesz w zgodzie ze swoim sercem. Podam przykład, ale tak nie musi być w Twoim przypadku. To jest przykład, żebyś poczuł, co to dla Ciebie znaczy. Na przykład pracujesz gdzieś, gdzie no, nie lubisz tego miejsca, tej pracy, ale pieniądze są ok, jest bezpiecznie, to pracuję, mimo że się męczę, że mi to miejsce nie odpowiada, albo nie lubię tej pracy, a może są okropni ludzie, ale zostaję, bo dobre pieniądze i tak dalej. Ci z Was poczują ogromną potrzebę zmiany pracy, zmiany ścieżki kariery na taką, która jest w zgodzie z Twoim sercem. Tu może chodzić nie o pracę, o, może chodzić o relacje albo o inną sferę życia. Ty już poczujesz, gdzie jest zgrzyt, bo właśnie o to chodzi, że poczujesz to, gdzie jest zgrzyt w Twoim życiu, gdzie nie ma tej harmonii między pragnieniem serca a tym, co jest. I ten zgrzyt będzie jak takie wołanie do zmiany, do transformacji, do zaopiekowania się energią Twojego serca. Niesamowicie ważny czas dla wodnika. A teraz jeszcze sprawdzę Twój numer anielski. Co jeszcze będzie? Ła!
<laughs> Wow, słuchajcie, widzieliście to? Normalnie jakby ktoś wyciągnął z impetem. I jest to karta numer dwadzieścia dwa, harmonia. No mówiłam, że wszędzie tam, gdzie nie ma harmonii, gdzie jest zgrzyt z tym, co pragnie Twoje serce, mocno to poczujesz. I to wszystko jest po to, nawet jeżeli to zatrząśnie Twoim życiem dla niektórych, to właśnie tylko po to, żeby w końcu była harmonia tego, co jest na zewnątrz, a tego, co jest w Twoim sercu. Także tutaj harmonizacja serca, energii serca, to jest najważniejszy temat dla Ciebie na te siedem dni. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób możesz zharmonizować energię swojej czakry serca, to zostań do końca tego czytania, powiem Ci jak. Tutaj też dla osób, które pragną miłości, a jeszcze jej nie ma, to mocno poczujesz, co jest do przepracowania w sercu, żeby się zharmonizować z tą wibracją. Albo jeśli jesteś w relacji, a czujesz, że coś się ochłodziło, też mocno, mocno poczujesz, co jest do przepracowania po Twojej stronie, żeby mogło być inaczej. Dobrze, to za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć przez te siedem dni. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale na YouTubie oraz moje social media. W opisie znajdziesz też do mnie adres mailowy. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet osobisty z intencją, to napisz do mnie wiadomość. I teraz zobaczę dla wodnika, co idzie w Twoją stronę, co przyniesie ten czas, następne siedem dni. O, na pewno ta karta chce wyjść. O, i ta. Ła, słuchajcie, jedna, a nie, dwie wyleciały tak z impetem. Jeszcze ta też. O, no.
O, i te, no, miały być dwie, wzięły się trzy, a tu jeszcze taka jedna mi tańczy, to ją biorę. <laughs> Okej. Skoro tam jest, to nie bez przyczyny. Zobaczmy, czy to się mm, zmieści. Może tak tutaj na razie, a potem to położę bardziej. Chyba że, moment, o. I też czuję, że to jest czas układania różnych spraw, zwłaszcza w sercu, w sobie. Jeśli nie wiesz, jaka jest Twoja prawda, jakie są Twoje prawdziwe marzenia, pragnienia, to poczujesz taką potrzebę, żeby zajrzeć głęboko do swojego serca i się tego dowiedzieć, bo już w tym zgrzycie, w tym braku harmonii będzie Ci coraz bardziej trudno funkcjonować i mocno to poczujesz przez te następne siedem dni. Taki otrzymałam przekaz i też czuję mocną presję na górę z głowy. Więc warto z głowy zejść trochę do serca. To też jest taki przekaz. Ok. Obsesja na punkcie kogoś lub czegoś. Doświadczasz jakiejś obsesji, myślisz o kimś lub o czymś ciągle, opowiadasz sobie jakąś historię, która właśnie blokuje cię przed tym, żeby iść drogą serca, tak czuję. Także tutaj warto się temu przyjrzeć. Strzeż się fałszywych obietnic. To może się tyczyć zarówno tego, że ktoś może ci coś obiecać i no niestety nie dotrzyma słowa, albo, i to mocniej czuję, strzeż się obiecywania czegoś, czego nie chcesz dotrzymać, co nie jest zgodne z twoją prawdą, z tym, co jest w twoim sercu. Nie obiecuj, byleby kogoś zadowolić. Usuń śmieci ze swojego życia. No tutaj też yy, mocno wiele osób będzie oczyszczać energię serca, yy, swoją energię w swoim polu, żeby właśnie zharmonizować się z innymi wyższymi energiami, tak, z miłością, wdzięcznością i doprowadzić swoją energię i swoje życie do stabilności i równowagi. No po prostu yy, mocniej już nie można. Harmonia, stabilność, równowaga. Także to wyrzucanie śmieci, to będziesz oczyszczać się i wewnątrz, i na zewnątrz ze wszystkiego tego, co nie jest stabilne w twoim życiu, co jest, yy, o, co ciągnie cię w dół energetycznie.
Twoje zalety zostaną docenione. Także tutaj im bardziej działasz w zgodzie z tym, co podpowiada Ci serce, tym lepiej Ci idzie, zwłaszcza w sprawach zawodowych. Odrodzenie, coś z przeszłości powróci. No tutaj to odrodzenie, karta Feniksa mocno wskazuje na transformację, więc to jest mocna transformacja. Mogą przy niej pojawić się jakieś osoby z przeszłości, czy to fizycznie, czy ktoś napisze, czy ty poczujesz potrzebę napisania, żeby zamknąć jakąś sprawę, która dalej siedzi ci w sercu. I to ta przeszłość może powrócić dla uzdrowienia, do tego, żeby ją zamknąć, albo, uwaga, żeby zacząć na nowo. Może pojawić się ktoś, zwłaszcza w sprawach sercowych z przeszłości, do kogo dalej coś czujesz, albo ty czujesz, że trzeba się odezwać do tej osoby i chcesz spróbować i to może się odrodzić. No, czy się odrodzi u wszystkich, to nie można powiedzieć na sto procent. To będzie zależało od tego, czy obie osoby idą w zgodzie ze swoim sercem ku tej relacji. I czy ona może funkcjonować w harmonii, czy nie jest tylko lekcją do domknięcia. Bezpieczeństwo i ochrona. No właśnie, tutaj też yy, będziesz się zastanawiać, jak bardziej sobie zapewnić stabilność finansową, równowagę i wszechświat ci podpowiada. Idź za tym, co mówi ci serce. Nie idź za tym, o czym obsesyjnie myślisz, że trzeba zrobić, tylko poczuj, co trzeba zrobić. Masz farta, szczęście ci dopiszę. Także tutaj też przez te siedem dni wszechświat coś dla ciebie tak ułoży, że będzie to wyglądało jak szczęśliwy zbieg okoliczności, tak? Więc coś dobrego się wydarzy. Wow! Awans, podwyżka, powodzenie w pracy. W połączeniu z tym twoje zalety zostaną docenione, no to tutaj i to szczęście, fart, więc dla wielu może być ten awans, podwyżka, coś dobrego finansowego. Niewygodne zaproszenie. Hmm. No, może to być niewygodne zaproszenie do jakiegoś członka rodziny czy do znajomych, ale czuję, że też po tym awansie, podwyżce ktoś, no jeśli pracujesz na przykład w firmie, tak, i jest tam jakiś szef wszystkich szefów, cię zauważy i zaprosi cię na spotkanie, które dla ciebie jest trochę niewygodne, bo nie wiem, obawiasz się, albo ta osoba jest trudna w kontaktach, albo no, dzień ci nie do końca pasuje, ale odmówić nie można, bo to szef wszystkich szefów, coś takiego. Zmiany, radość, krótki romans. No, czyli tutaj wskazówka, że raczej dla większości ten powrót romansu z przeszłości jest na krótko, by dokończyć transformację serca, chociaż tak jak mówiłam, niektórzy mogą ponownie być razem i zostać razem, jeżeli tak zaplanowały wasze dusze.
Otwórz oczy na manipulację. No tutaj też właśnie mm, dlatego, y, że ktoś tobą manipuluje w otoczeniu bliższym lub dalszym, może to być nawet otoczenie rodzinne, bo tu jest rak, rak to rodzina. I jak otworzyć oczy na manipulację? Właśnie patrząc sercem, wyczuwając sercem, a nie umysłem. Umysł można łatwo zakręcić, serca się nie da. Ukryty wielbiciel, przyjaciel. No i właśnie, to może być ten ktoś z przeszłości, kto powraca i chce odrodzenia relacji, czy się uda, to już zależy od przypadku, albo ty jesteś tym ukrytym wielbicielem, przyjacielem. Masz na punkcie kogoś obsesję, nie odzywasz się, ale się przyglądasz. No to właśnie zadaj sobie pytanie, zapytaj swojego serca, czego chcesz, bo tak dłużej w takim rozdarciu nie wytrzymasz. Trzymaj się jednej rzeczy, dokończ to, co zaczęłaś. I to ma naprawdę wiele wymiarów. Może być tak, że jesteś w relacji, a zastanawiasz się nad powrotem do kogoś z przeszłości. No to tu wskazówka, że przeszłość to tylko lekcja, może być. Albo druga strona tej opowieści dla innych, że jeśli ciągle myślisz o tej osobie, w przeszłości coś się działo, coś było niedokończonego, to dokończ to. Dokończ to. Albo się pogódźcie, porozmawiajcie, albo wróćcie do siebie, co tutaj czujesz, że jest w zgodzie z tobą, ale trzeba coś dokończyć. Tak samo w innych sprawach. Może tutaj chodzić o sprawy zawodowe, może masz do wyboru wiele nowych projektów, a stary jeszcze nieskończony finalnie, chociaż już powinien być, bo jest awans, podwyżka. No, jakieś różne ścieżki się pojawiają i wszechświat podpowiada, żeby najpierw dokończyć to, co już jest zaczęte, żeby móc iść dalej w nowe, jeśli yy, tego chcesz. Dobrze, to teraz Twoje słowa mocy, a po słowach mocy będzie jeszcze niespodzianka. Ale najpierw te potężne afirmacje, wskazówki od Wszechświata i pokazały się dwie karty dla wodnika. No nic dziwnego, energia dwójki, pary jest tutaj mocna. Pierwsza karta. Zostawiam za sobą cały bagaż emocjonalny i zwracam się ku wolności i niezależności. Czuję anielskie wsparcie. Cudownie.
I jeszcze jedna karta. Słucham swojej intuicji, potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. No cudowne podsumowanie właśnie energii całego tego czytania. To jest właśnie to zawarte w jednym pięknym zdaniu. I teraz niespodzianka. Pomyśl o jakimś swoim pytaniu, które masz, osobistym, na które można odpowiedzieć tak, nie, może, na pewno, yy, takie tego typu odpowiedzi. Pomyśl o takim pytaniu, bo za chwilkę za pomocą wahadełka yy, Ci na nie odpowiem. To jest takie kolorowe wahadełko z wysięgnikiem po to właśnie, żeby uniknąć tego, że a, może odpowiedź jest ustawiona, prawda? O, moment, tak to... O, teraz dobrze widać. Tutaj na środku, tylko wykalibruję, żeby było na środku. Jest dobrze. No to, o, jeszcze momencik. Nie, chwilka. <laughs> Musi być na środku, żeby to nam się udało. O, jest. Dobrze. To pomyśl, a nie, jeszcze nie jest dobrze, widzicie? No, coś tutaj też jest taka energia, że trzeba poustawiać, dokładnie popatrzeć, czy wszystko Ci pasuje, bo już było ustawione, a teraz znowu, okej. Dobrze. Pomyśl o swoim pytaniu i ja teraz uruchomię wahadełko, żeby odpowiedziało na Twoje pytanie. I jest odpowiedź dla Ciebie. Twoja odpowiedź to może, chociaż też jak widzieliście, no tutaj się wahadełko skłaniało troszeczkę ku odpowiedzi tak, więc to jest takie może łamane na tak. To jest Twoja odpowiedź. A jeśli chcesz wiedzieć, jak zharmonizować energię czakry serca, to zapraszam Cię na moją medytację.
Link do niej za chwilkę pojawi się na ekranie. I obok będzie też link do czytania bezterminowego z numerem anielskim dwieście dwadzieścia dwa, z którego dowiesz się, co idzie w Twoją stronę przez następne dwa tygodnie, dwa miesiące i dwa lata. Żeby przejść do medytacji lub filmu, kliknij w odpowiedni link na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.